Rad od Rzecznika Praw Konsumentów nigdy dość, zwłaszcza dla osób kupujących. W ferworze zakupów często zapominamy o zachowaniu dostatecznej ostrożności. Biegając po sklepach, polując na odpowiednie towary, wyłącza nam się pewien czujnik. Dotyczy to również zakupów przez internet. Na te pytania odpowie Powiatowy Rzecznik Konsumentów pani Agnieszka Drzewoska-Kovač. Zapraszamy. Witamy Panią.
Dzień dobry, serdecznie witam widzów Teleteam.
Pani Agnieszko, może tak na początek, z jakimi problemami najczęściej odwiedzane jest Pani biuro?
Od 17 lat jestem rzecznikiem konsumentów. Te problemy są przeróżne. Zdarza się, że przychodzą do mnie konsumenci, a zdarza się też, że przychodzą mieszkańcy Tomaszowa ze swoimi problemami, z którymi nie potrafią sobie poradzić. Najczęściej oczywiście przychodzą z problemami, które dotyczą zakupów dnia codziennego, zakupów, które robią właśnie codziennie, czyli mówię tutaj o jakichś ubraniach, jakichś butach, jakichś towarach, które potrzebne są nam codziennie. Ale są też inne problemy, z którymi do mnie przychodzą konsumenci i one tak naprawdę wynikają najczęściej z tego, że jesteśmy wszyscy jako konsumenci wprowadzani w błąd. To wprowadzenie w błąd przekłada się na to, że gdzieś podczas zakupów przez internet czy zakupów poza siedzibą przedsiębiorcy, na przykład na pokazach, czy dotyczą też spraw bankowych. Te manipulacje, o których mówię, to wprowadzanie w błąd przekłada się później na to, że konsumenci czują się oszukani i wtedy właśnie również przychodzą do mnie.
Jakie konkretnie problemy próbuje Pani rozwiązać?
Konsumenci, klienci przychodzą do mnie, tak jak mówiłam, z różnymi sprawami. Te sprawy są trudne, skomplikowane często, natomiast zawsze staram się, aby działać na ich rzecz zgodnie z literą prawa i to jest najważniejsze. Te problemy to są problemy związane najczęściej z zakupami życia codziennego, ale dotyczą też próby wprowadzania konsumentów w błąd, prób manipulacji konsumentami, którzy no niestety bardzo często zdarza się, że nie czytają zawieranych umów, nie są ostrożni, nie są uważni To są trudne sprawy i one naprawdę w dużej mierze są dość skomplikowane do rozwiązania. Myślę, że te sprawy, o których chciałabym powiedzieć, a które mają znaczenie w związku z tym, z czym przychodzą konsumenci do mnie ostatnio, to przede wszystkim są kwestie związane z fotowoltaiką, to są kwestie związane z pompami ciepła, to są kwestie związane z pokazami, z zakupami suplementów za pomocą środków porozumiewania na odległość, czy zakupach w wirtualu.
Taki oszukany klient na pokazie w jaki sposób może dochodzić swoich praw?
Przede wszystkim taki klient to zazwyczaj jest osoba mocno wrażliwa. Mocno wrażliwa, czyli podatna na wszelkiego rodzaju manipulacje. Wtedy, kiedy przychodzi do mnie, najczęściej wie już, że padła ofiarą wprowadzenia w błąd. Bardzo często te osoby mają same do siebie pretensje, obwiniają się za to, co zrobiły i najczęściej odpowiadają, że no po prostu podpisały, bo tak było w danej sytuacji dobrze, wygodnie. Ostatnio konsument, który do mnie przyszedł, starsza osoba, powiedział, że no przecież ten pan był u mnie w domu, on mnie przytulił, on mi współczuł, bo moja żona umarła 3 miesiące temu. No to jak on chciał, żebym podpisał dokumenty, to podpisałem wszystkie. Taki konsument, który trafia do mnie, najczęściej trafia ze swoim dzieckiem, wnuczką, osobą sobie bliską. Cudownie, że w ogóle tak się dzieje, bo dużo osób, które są oszukane, wolą się w ogóle do tego nie przyznać i tu jest ten największy problem. Dlatego przede wszystkim chciałabym zaapelować, że jeżeli coś takiego się stało, nie bójmy się przyznać, mówmy o tym otwarcie, bo każdemu może się taka sytuacja zdarzyć.
W jaki sposób konkretnie są takie osoby oszukiwane? W jakie pułapki mogą wpaść?
Mówimy tutaj o fotowoltaice, czy mówimy o pompach ciepła i może tym tematem takim dość bieżącym się zajmę w tej chwili. Przede wszystkim przychodzi do nas osoba albo dzwoni do nas osoba, która oferuje nam montaż pompy ciepła czy fotowoltaiki. W pierwszej kolejności mówi do nas, że będziemy oszczędzać, będziemy ekologiczni, będzie więcej pieniędzy w naszym portfelu, że wszystko za nas będzie załatwione, czyli że nie będziemy musieli się w ogóle nad tą sprawą pochylać. I oczywiście dodatkowo informuję, że będzie możliwość, żeby pozyskać na tą fotowoltaikę czy pompy ciepła środki. I tu jakby najprościej rzecz ujmując, my konsumenci reagujemy w ten sposób. Aha, nie będę musiał nic załatwiać, będę miał taniej, Będę ekologiczny, zatem fajnie, zatem zgadzam się. Gdzie jest pułapka? Pułapka jest zazwyczaj wtedy, kiedy okazuje się, że mamy podpisać dokumenty. Nie czytamy tego, co jest napisane w tych dokumentach. Nie zastanawiamy się, co tak naprawdę zawarte jest w umowie, którą mamy podpisać. Nie zastanawiamy się, jak będzie kredytowana nasza umowa, bo nie mamy pieniędzy. I ta pułapka jest, zdawać się by mogło, oczywista. Dlatego, że wszyscy wolimy, aby ktoś za nas coś załatwił, aby było nam łatwiej, wygodniej, ale też taniej, ale też bardziej ekologicznie. Te starsze osoby, które przychodzą do mnie z tymi problemami, ale nie tylko starsze, bo i osoby, które całkiem dobrze radzą sobie w kwestiach prawnych, przychodzą i mówią: ja nie wiem, co się stało. Ja nie wiem, co się stało, że ja to podpisałem. Problem pojawia się tak naprawdę dalej. Przedsiębiorcy nie wykonują umów, nie wykonują umów w terminie. Okazuje się, że ta instalacja nie do końca działa tak, jak powinna. Ale najgorsze problemy pojawiają się wtedy, kiedy okazuje się, że na przykład umowa kredytowa, którą zawarliśmy, jest tak wysoko oprocentowana, że z tych oszczędności, o których na początku myśleliśmy, absolutnie nic nie wynika. Dlatego prewencyjnie dzisiaj, kierując do Państwa wszystkich tutaj mój głos, chciałabym powiedzieć: czytajmy umowy, zastanawiajmy się, co podpisujecie Państwo. Nie wolno bez zastanowienia, bez chwili wytchnienia po tym, co sprzedawca do nas mówi, podejmować decyzji. To nie jest decyzja, że kupujemy buty za, nie wiem, 190, 200, 300 zł. To jest decyzja na 60 tysięcy, na 50 tysięcy, na 40 tysięcy. Zatem w takich sytuacjach lepiej przyjść do mnie, zanim taką umowę się podpiszę, albo skonsultować to z kimś i dopiero podjąć decyzję.
Czy jeżeli już taka osoba padnie ofiarą takiego oszustwa, czy jest możliwość, że ona jednak z tych tarapatów wyjdzie?
Tutaj jest kruczek prawny <laughs> i może od razu o nim powiem. On polega na tym, że konsument ma 14 dni na odstąpienie od zawartej w ten sposób umowy. Podczas zawierania umowy powinien przedsiębiorca do umowy załączyć wzór odstąpienia od umowy i poinformować go o takim prawie. Ale przedsiębiorca mówi tak: my jako przedsiębiorca zamontujemy Ci od razu. Podpisz dokument, który mówi o tym, że zgadzasz się na takie rozwiązanie, ale nie dodaje już, że w ten sposób konsument pozbywa się prawa do odstąpienia od umowy.
Dlatego to, co powiedziałam wcześniej, ma takie duże znaczenie. Przeczytajmy, będziemy wiedzieć, dopiero podejmujmy decyzję. Te 14 dni na zastanowienie, które dają nam przepisy prawa, one są bardzo ważne, bo one dają nam furtkę do tego, żebyśmy skonsultowali to, zastanowili się, sprawdzili.
A jeżeli minie już te 14 dni, czy taka starsza osoba ma szansę poradzenia sobie z tym problemem?
Tutaj mówimy o sytuacji, kiedy można powiedzieć o wprowadzeniu w błąd. Oczywiście są przepisy, które mówią o tym, że jeżeli konsument został wprowadzony w błąd, może oczekiwać unieważnienia zawartej umowy, ale ten błąd trzeba wykazać. I tutaj mówimy o artykule 6 Kodeksu Cywilnego, że trzeba udowodnić, że zostało się wprowadzonym w błąd. Bardzo ciężko jest udowodnić, że rozmawiało się z przedstawicielem handlowym u siebie w domu i on mi mówił to, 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 tamto. Więc takie wprowadzenie w błąd musi być wykazane na przykład sposobem zawierania tej umowy, brakiem dokumentów do umowy, czy innymi aspektami tej sprawy, które są istotne. Trzeba też pamiętać, aby rozróżnić wprowadzenie w błąd od zwykłego oszustwa, bo jeżeli mówimy o oszustwie, to taką sprawę możemy bardzo szybko spróbować rozwiązać. Natomiast jeżeli mówimy o wprowadzeniu w błąd, to zazwyczaj wyroki sądów najwyższych potwierdzają to, że jeżeli ktoś mówi nie czytałem, nie zapoznałem się, a podpisałem, to sąd uważa, że to jest wina konsumenta, że to jest wina klienta, że to jest wina osoby, która zawierała umowę, że nie poświęciła nawet czasu, żeby tą umowę przeczytać. Co więcej, kiedy przychodzą do mnie nie osoby starsze, a osoby młodsze, osoby zdawać się może wyedukowane, świadome i mówią, no przecież ja nie będę tych trzech stron czytać, bo po co? Dlaczego mam czytać? I to tak naprawdę <clears throat> przeraża. Przeraża dlatego, że to są umowy na bardzo duże pieniądze, tak? To są umowy, tak jak mówiłam wcześniej, na 60, na 80 tysięcy, na 40. Więc proszę zwrócić uwagę, wykonujemy inwestycje w swoim domu i nie chce nam się przeczytać umowy, a potem mówimy o tym, że przecież mnie ktoś oszukał, skoro w umowie wszystko było napisane. To są bardzo trudne sprawy.
Tak udaje mi się takie sprawy wygrywać dla konsumentów.
Proszę mi powiedzieć w takim razie, czym różni się wprowadzenie w błąd od oszustwa, zawierając taką umowę?
Och, no tutaj bym powiedziała, że ta granica jest bardzo cienka. <laughs> Pomiędzy wprowadzeniem w błąd a oszustwem jest granica, która wynika tak naprawdę z przepisów prawa. A więc przede wszystkim oszustwo wynika z artykułu 286 Kodeksu Karnego, a wprowadzenie w błąd z ustawy o prawach konsumenta, czy też ustawy o ochronie konkurencji i konsumentów. A więc mówimy tutaj o dwóch podstawach prawnych, tak? Oszustwo zazwyczaj, udowadniając, musimy powiedzieć, że ktoś to zrobił celowo, z premedytacją, co więcej, chciał wyłudzić od nas na przykład pieniądze. I tutaj takimi sprawami zajmują się organy ścigania, policja, prokuratura. W przypadku wprowadzenia w błąd, czyli kiedy mamy tą granicę taką troszkę zatartą, kiedy nie mówimy wprost o takich sytuacjach, to działają przepisy wynikające z kodeksu cywilnego i wtedy roszczeń dochodzimy przed sądem cywilnym. Dlatego ta granica, ta płynność w tym, że mówimy, aha, oszukał mnie ktoś, albo nie, zostałem wprowadzony w błąd, jest płynna. Bo proszę też zwrócić uwagę, wprowadzono mnie w błąd. Jak możemy mówić o tym, że ktoś wprowadził mnie w błąd, jeżeli nawet nie przeczytaliśmy dokumentów? A więc ta granica, która jest cienka i płynna, zawsze jest trudna do wykazania. Natomiast tam, gdzie faktycznie dochodzi do wprowadzenia w błąd, to tymi sprawami zajmuję się ja jako rzecznik konsumentów, a tam, gdzie mówimy o oszustwie, tymi sprawami zajmuje się prokuratura i policja.
A jeżeli wybieramy się na zakupy, gdzie nie podpisujemy żadnych dokumentów, nie podpisujemy umów, na jakie pułapki, jakich pułapek możemy się spodziewać?
Ta pułapka to jest jedna prosta. <laughs> Ta pułapka polega na tym, że wydaje nam się, że możemy od umowy sprzedaży zawartej w siedzibie przedsiębiorcy odstąpić. Ponieważ bardzo dużo mówi się o tych przepisach, że od umowy możemy odstąpić w ciągu 14 dni. Natomiast od takiej umowy zawartej u sprzedawcy nie możemy odstąpić w innej sytuacji niż kiedy przedsiębiorca daje nam taką możliwość. Czyli na przykład jest regulamin, który mówi o tym, że przedsiębiorca daje możliwość rozwiązania umowy, odstąpienia od tej umowy w ciągu 7, 14, 30 dni. Niektórzy przedsiębiorcy kiedyś dawali nawet 90 dni takiej możliwości. Natomiast jest to zawsze tylko i wyłącznie dobra wola sprzedawcy, czego konsument nie jest w stanie czasem zrozumieć, że nie wynika to z przepisów prawa, tylko z woli sprzedawcy, że on pozwala nam I taką ma wolę, żebyśmy kupując towary w sklepie stacjonarnym mogli od umowy odstąpić, rozwiązać ją. I tutaj mamy ten dyskomfort, który powoduje, że klienci przychodzą do mnie i mówią, no tak, ale ja przecież kupiłem, ja teraz chcę oddać, ja mam prawo. No nie, tu nie ma tego prawa, które daje konsumentowi tą możliwość. Tutaj to prawo w swoim regulaminie ustala sprzedawca.
A w jakich sytuacjach możemy oddać ten towar?
Mówimy o sytuacjach związanych ze sprzedażą w sklepach stacjonarnych.
Tak.
Kiedy kupujemy w sklepach stacjonarnych, to tak naprawdę, tak jak powiedziałam wcześniej, jest to dobra wola sprzedawcy. Dobra wola sprzedawcy to znaczy, że sprzedawca może przyjąć od nas ten towar, ale nie musi. Więc można oddać towar, jeżeli będzie taka wola sprzedawcy, taka decyzja, taka prokonsumencka polityka przedsiębiorcy, takie zachowanie. Jeżeli tego nie będzie, to tak naprawdę nie możemy pełnowartościowego towaru zwrócić i żądać zwrotu pieniędzy.
Czy każde takie przedsiębiorstwo powinno posiadać taki regulamin, który byłby dostępny dla osób, które chcą dokonać zakupu?
Nie, przedsiębiorca nie musi mieć tego regulaminu, ale jeżeli ustala swoją politykę zwrotu towaru, to zawsze taki regulamin powinien być dla nas dostępny.
Wystarczy iść do sklepu tak naprawdę i poprosić.
Tak, wystarczy zapytać najczęściej, tak, czy kiedy kupuję u pani buty, czy kiedy kupuję w danej sieci buty, będę mógł je zwrócić, czyli będę miał ten czas do namysłu, czy ja je chcę, czy nie.
A jak to wygląda przy zakupach internetowych, które są w dzisiejszych czasach bardzo popularne?
Tutaj mówimy o tych przepisach, o których wspomniałam, czyli o możliwości odstąpienia w ciągu 14 dni od umowy. Ustawodawca przewidział taką możliwość i takie prawo dla konsumentów, ponieważ przez internet, na zdjęciu, czy też z opisu przedsiębiorcy nie zawsze można wywnioskować, jak ten towar wygląda. To jest kwestia kolorów, to jest kwestia rozmiaru, to jest kwestia innych tematów. Także tutaj bardzo szybko ustawodawca zareagował na tą sprzedaż przez internet. Przychodzi nam towar do domu i dopiero możemy go zobaczyć. W sklepie możemy go zobaczyć, kiedy jesteśmy w sklepie. Zatem dlatego mamy to prawo do odstąpienia umowy, jeżeli kupujemy towar właśnie przez internet.
A czy forma płatności za dany zakup ma znaczenie? W dzisiejszych czasach bardzo często płacimy kartą. Jest to bardzo wygodna forma. Czy jest jakaś różnica?
No tutaj to takie trochę podpuszczające mnie pytanie, <laughs> ale odpowiem na nie. Jeżeli nie możemy zaufać przedsiębiorcy, od którego kupujemy towar przez internet, zawsze konsumentom radzę, żeby płacili za ten towar przy odbiorze.
To jest takie zasadnicze poczucie naszego bezpieczeństwa. Czyli tak jak przychodzą do mnie klientki, konsumentki, oj, widziałam taką cudną reklamę na Facebooku, no to kupiłam, wysłałam pieniądze, zapłaciłam kartą, a teraz towaru nie ma. No ale od kogo pani kupiła? A ja nie wiem. Proszę zwrócić uwagę, że my jako konsumenci jesteśmy bardzo łatwowierni. Okazuje się potem, że pani nie wie nawet od kogo kupiła, a pomimo tego udostępniła dane ze swojej karty, zapłaciła za ten towar, a potem mamy zdziwienie, że towar nie przyszedł, że kupiłam od, nie wiem, kogoś, kto w ogóle nie istnieje, czy mam wątpliwości co do tego, czy ktoś nie wykorzysta moich danych w innych celach niż te, które były przewidziane. Ja zawsze mówię do konsumentów, powoli, ostrożnie, nie działajmy pod wpływem emocji. To, że sukienka, którą widzimy na Facebooku i na tym Facebooku widzimy w tej sukience panią bez głowy, od razu mi sugeruje, że coś jest nie w porządku. Jeżeli ona się błyszczy i widać, że zdjęcie jest zrobione z innego zdjęcia i to wręcz sztuczna inteligencja namawia nas do tego, żebyśmy taki towar kupili, to zachowujmy się po prostu ostrożnie. Ostrożnie, bo to nas najbardziej będzie w tych czasach chroniło.
A na co w szczególności zwracać uwagę, robiąc zakupy przez internet?
Przede wszystkim na to, z kim zawieramy umowę. To taka oczywista oczywistość, zdawałoby się. Natomiast najczęściej klient do mnie przychodzi, czy klientka mówi tak, no właśnie ja nie wiem, z kim tą umowę zawarłam. No, wydaje się, że to jest takie proste, żeby sprawdzić, czy po drugiej stronie szklanego ekranu jest przedsiębiorca, czy jest osoba fizyczna, sprawdzić dane firmy, w której kupujemy, czy w ogóle kupujemy od żywej istoty, a może po prostu oszust z drugiej strony ekranu czyha na to, żebyśmy zapłacili, a potem nie otrzymali towaru.
Na jaką pomoc w takich sytuacjach może liczyć taka klientka?
No tutaj oczywiście może liczyć na pomoc taką, żeby spróbować odnaleźć przedsiębiorcę, o ile taki istnieje. Jeżeli taki przedsiębiorca faktycznie istnieje, to Rzecznik Konsumentów w takiej sytuacji może podjąć interwencję. Rzecznik Konsumentów może też wyedukować taką konsumentkę, żeby na przyszłość takich błędów nie popełniała. Ale są też sytuacje, kiedy faktycznie po tej drugiej stronie nie ma nikogo I klient, konsument powinien zgłosić taką sprawę do organów ścigania. No i tu niestety okazuje się, że nawet organy ścigania mają z tym problem i wykrywalność takich kradzieży, to bym już powiedziała, jest znikoma.
Czyli podsumowując, najważniejsze to czytać zawierane umowy.
Najważniejsze to być świadomym konsumentem. Świadomym to znaczy ostrożnym, uważnym, w dzisiejszych czasach niedowierzającym, to znaczy nie być łatwowiernym. To można dalej by wymieniać te cechy takiego konsumenta, który powinien funkcjonować w dzisiejszych czasach. Natomiast ta ostrożność jest naprawdę bardzo ważna.
Bardzo dziękujemy za rozmowę. W dzisiejszym programie gościem była pani Agnieszka Drzewoska-Kovač, Powiatowy Rzecznik Konsumentów. Dziękujemy.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję, że mogłam prewencyjnie powiedzieć kilka spraw, poruszyć kilka tematów i przede wszystkim po raz kolejny ostrzegać.